Siema. Dobra, widzę, generalnie sprawa prezentuje się w ten oto sposób. Pewnie zdziwicie się, co? <laughs> Pewnie zdziwiliście się, dlaczego gram w ROBLOX. Gram w ROBLOX, już spieszę z odpowiedzią, ponieważ gram w ROBLOX dlatego, że po prostu jest dobrym grą. <laughs> Nie, żartuję. Gram w ROBLOX dlatego, bo Gwiezdne Wojny. Ja generalnie jestem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, dlatego teraz na moim kanale, na YouTubie MCKacper.pl będzie kurwa mać umarłem. Na moim kanale będzie dużo filmów z Gwiezdnych Wojen. Czy dużo, no w sensie kurwa <laughs> parę będzie filmów z Gwiezdnych Wojen. Mam pytanie, ile jest osób tu? Czy ja zrobiłem screenshota, kurwa? Ile jest osób na serwerze? Zrobiłem screenshota, nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale kurwa, rucham go. No i generalnie będzie dużo filmów z Gwiezdnych Wojen, ponieważ ja jestem fanem, kurwa, Gwiezdnych Wojen. Nerdem jebanym jestem. Tylko będzie dużo filmów z Gwiezdnych Wojen. Już był odcinek z Battlefronta, kiedyś był, <laughs> kurwa, odcinek z Galaxy of the Heroes, to się nazywało. Patrz, jaki mam, kurwa, drip, drip, bratku. Drip, drip, bratku. Zrobiłem sobie Dartha Maula po prostu. I tutaj jestem. Generalnie, wiecie, można się śmiać, że haha, ROBLOX, ale to nie, to jest poważna gra. Patrzcie, co się tu dzieje, chyba. To jest, kurwa, morderstwa, krew i w ogóle wszystko jest PG-18 gra powinna to być. To jest niepojęte, co się kurwa dzieje. Patrz. Dostałem normalnie kopa, kurwa, w ryj. No i zdechłem i chuj, odciął mi głowę. Kurwa. No, ale generalnie, proszę państwa, ta gra jest bardzo dobra, ponieważ zajebała po prostu jeden do jednego system walki ze Star Wars Jedi Academy i sobie żyje ta gra generalnie, tak się prezentuje. Czy jest kurwa Han Solo? Czy jest... Nie, no zostaw mnie, chuju brudny. Ale zajebałem mu kopa też w czoło. I lecę za Hanem Solo. To chyba nie jest Han Solo jednak, ale... No kurwa, jakiś TD, kurwa, TDL, Quiet. Generalnie sprawa się prezentuje w taki sposób, że jest to bardzo rozbudowany tryb, ponieważ są tu różne miecze, kurwa, to jest takie rozbudowane, że głowa mała, kurwa, po prostu. No, także są tutaj normalnie mieczyki, moi mili drodzy państwo, i system walki jest zajebany jeden do jednego z Jedi Academy. I ja, jako że znalazłem tą grę, jestem nerdem i mam 770 fragów. <laughs> Także... Tak, nie mam co robić bardzo, no. Gram w nią od 3 dni, kurwa, także to jest, wiesz, o co chodzi, to jest dość dobry wynik. O, mu wyjebałem lepę, no i GG, dobra, robimy koniec, koniec, koniec. Aha, no kurwa, rewanż, kurwa. Patrz. Zajebałem mu lepę i on ją odbił, cieszę się bardzo. Spokojnie. Ja wiem, jak sobie poradzić z nim, tylko muszę czas dostać. Bardzo ważny czas. To nie jest tak tylko, że ten drugi typ mu się wjebał w plecy, po prostu patrzcie, co robię, pa. Iść. Let's go! No to nie ja go zabiłem, ale... Chcesz się steamować? Nie, nie teamujemy się, kurwa. Teaming is banned, kurwa. Iść. Nie ma.
Nie ma, jak Minecraft Skywars, kurwa. Nie teamujemy się, ponieważ jest to, kurwa, zakazane. I staniemy, kurwa, przed sądem w Norymberdze, jeśli będziemy się teamowali. Także, kurwa, zdychaj. Nie przed sądem, tylko przed trybunałem. Nie wiem, dobra, pierdolę to tak szczerze. Jebać, kurwa, tego typa. Ale lecę. Iść. Gówno. Dobra. Perfekcyjny blok? Nie był perfekcyjny blok. O nie. Ludzie do mnie gadają. W grupie na Xboxie, ja tego nie mogę. Kurwa mać, no trudno. On nie wie, że nagrywam odcinek, także przykro mi. Są rzeczy ważne i Roblox. Block to immediately ignite. No właśnie. Czyli kurwa zablokaduj, by <laughs> automatycznie zapalić. Zobaczmy, czy to jest prawda. No właśnie. No wiem, że ten miecz musi być wyciągnięty i wyłączony, a ja nie mam tej opcji z jakiegoś powodu. Bo grzebałem kiedyś w ustawieniach i sobie jakieś gówno włączyłem. No, generalnie widzowie, ten kurwa system PvP, który tu pięknie widzicie na ekranie, czyli jakiś jebany kurwa, co się stało? A, zmiana mapy, okej, <laughs> nieważne. Doświadczony gracz 771 fragów i kurwa nie wiem, co się dzieje, jak się robi ekran. Ej, czemu nie mam wytrzymałości? Kurwa, powinien mieć dużo wytrzymałości dalej. A, nie mam. Dobra, zapierdalamy. Siemano. No i generalnie sprawa, widzę, drodzy kochani, <laughs> się prezentuje w taki sposób, że będę nagrywał teraz trochę Gwiezdnych Wojen więcej. Może nawet odcinek z Battlefronta jeszcze nagram jakiś. Mimo tego, że on poszedł tak kurwa źle, że aż przykro mi się patrzy kurwa na to. Ale teraz pytanie do wszystkich kurwa widzów tego pierdolonego kanału. Czy kurwa mać Standoff 2 i jeszcze będzie grą, którą będę tu grał? Oczywiście, że tak. Kurwa, nie umiem mówić. <laughs> Odpowiedź brzmi oczywiście, moi drodzy państwo, że tak, ponieważ Standoff 2 jest najlepszą grą na świecie. Żartuję tak naprawdę. No, <laughs> ale generalnie wystartował sezon 6 teraz w Standoffie, ten etap jak to nagrywam. Także no, wystartował sobie sezonik 6. Ja w sezonie, kurwa, piątym miałem rangę Silver 4 na turniejowym. <laughs> Bo mało grałem. Z kalibracji miałem Silver 3. O kurwa, zabiłem go! Ja pierdolę. Dobra. Kurwa, rakieta. O ja pierdolę, czemu on ma miecze te backhand 2? Jak Ahsoka Tano. Ahsoka. Ahsoka nie miała dwóch backhandów, tylko jeden. No nieważne, dobra, jebać, nikt nie pytał o to w tej sytuacji. Nikogo to nie interesuje. Kurwa! No i generalnie widzę, Standoff dalej będzie się pojawiał na tym kanale i będzie go sporo, sporo. No teraz będzie trochę więcej gwiezdnowojennych gier. Tak mam plan przynajmniej w momencie, w którym to mówię, więc pewnie to się nie stanie generalnie i będę nagrywał, nie wiem, standoffa kurwa raz na 3 dni, znaczy 3 lata. I no i no. Ale generalnie pamiętam, nie wiem, czy to powiedziałem na jakimś odcinku, czy ja to powiedziałem sam do siebie w głowie, ale miałem taki plan, że kurwa będę nagrywał po jednym odcinku w każdym tygodniu wakacji. <laughs> Dzisiaj, jak to nagrywam, jest 1 września, godzina 22, czyli w sumie 2 września za chwilę będzie. Honorowy człowiek bije mi kurwa miecz w plecy, let's go. Tutaj przejebałem przez łeb ten miecz.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. O kurwa, oj, oj, dobra. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Ty, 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 o kurwa. No, ale generalnie Standoff dalej będzie na tym kanale, bo teraz zostałem, kurwa no, zostałem wyposażony w nowy sprzęt do grania w tą cudowną grę, więc teraz mam stałe 60 FPS-ów. Zobaczymy, jak to <laughs> będzie, kurwa, wyglądać, jak będę nagrywał. No. Nie wiem, dlaczego nie mam w opcjach możliwości ustawienia sobie 120 FPS-ów, ale no dobra, to kurwa trudno się mówi. No, ale generalnie mam nowy, kurwa, telefon, dlatego, proszę państwa, Standoff będzie grany, tylko jest taki problem jeden, kurwa, że nie wiem, jak ja to jeszcze zrobię, bo nie wiem dlaczego, ale mi się ekran nie obraca, jak gram w Standoffa i mam, kurwa, wejście do słuchawek w miejscu, w którym mam rękę podczas grania, bo ja gram na cztery palce i znaczy tylko, kurwa, nawet jakbyś grał na dwa palce, to po prostu masz jakby dwa boki telefonu, jak trzymasz go poziomo, no to kurwa, no. To te dziurki zazwyczaj powinny być u góry, względem jak to trzymasz, żeby ten, jakby i to wtedy to wyjście od, kurwa, słuchawek se tam idzie normalnie, no i masz słuchawki. A ja to mam w miejscu, gdzie ja mam dolną część ręki, jakby to jest przy dolnej części, to wejście na słuchawki w telefonie i mnie to wkurwia, bo nie mogę <laughs> grać w Standoff na słuchawkach. No nie będę grał na głośniku, bo nie jestem popierdolony, no to jakby, <laughs> kurwa, granie to nie jest dobry plan <laughs> generalnie. To jest bardzo zły plan. Także muszę jeszcze jakoś, kurwa, wykombinować, a nie mogę obrócić ekranu. Nie wiem dlaczego, <laughs> ale próbowałem i kurwa nie mogę obrócić ekranu po prostu grając w Standoffa. Nie da się, kurwa, nie wiem, próbowałem, nie da się. Teraz nastanie moment. Zostanie zapamiętany przez wielu. 1 na 1. O, tak, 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 udało się, kurwa, udało się. Właśnie mi się skończył klip z gry. <laughs> Dosłownie to się stało. Kurwa mać, jakieś bo nagrania na Xboxie trwają 10 minut, rozumiecie to? Ja zazwyczaj robię taki kurwa fancy montaż, że i <laughs> po prostu robię montaż jakikolwiek, kurwa chujowy, ale robię to tak, że tego nie widać i że to jest, wiesz, mam dwie części i je kurwa zlepiam w całość, jest takie, ja pierdolę, jak on to świetnie nagrał, jaki on jest kurwa błyskotliwy i kurwa w ogóle niesamowity. No i co tu się dzieje? Siema. <laughs> No i generalnie ten nagranie mogą trwać tylko 10 minut. Nie! Co on mi stało? Nagranie mogą trwać tylko 10 minut, no i kurwa generalnie to 10 minut upłynęło idealnie, jak miał odbyć epicki kurwa pojedynek z jakimś kurwa ziomuniem. Także chuj. O właśnie, to był ten typ, dobra. Teraz kurwa zmierzymy się po raz kolejny. Chuj. No daj, zaakceptuj to kurwa challenge, jebany śmieciu. Boisz się mnie? No też mi się tak wydaje właśnie. No w plecy, tak, w plecy. Od pleców mnie zabiegasz, to jest honorowe zagranie, ta? No to właśnie. Kurwa, no jakiś mnich jebany Shaolin. <laughs> Mnie zajebał, no ty kurwo. Dobra, co to jest? Iść, witam. O, o no dobrze, dobrze to zniknęło. Mam nadzieję, że w realnym życiu też wszyscy fanboye. Dobra, żartuję oczywiście. <laughs> Znaczy się, to żart. Nie, nie był.
O kurwa, miecz włączyłem. O kurwa, to jest ten fan dojebany. Ja myślałem, że on zniknął. Dobra, zniszczę go. Nie wiem, kurwa, czego. Okej, patrzcie, patrzcie, gdzie jest like war. Za każde 1000 lajków jest 1000 pointów. Ja mam ich 7930, więc patrz, roszczenie, <laughs> kurwa. Ja zgłaszam, że tutaj jest roszczenie robione, no i kurwa nie mam, bo brakuje jeszcze 32 lajków. A ten 1000, za ten 1000 już sobie zebrałem. Pa. <laughs> Jakiś typ, który ma 72 616 fragów z jakiegoś powodu, nie wiem, ja mam 774. To jest w chuj tak, ale kurwa, to jest posrane. Ile komuś się chce. Dąży grupę zdobyć miecz. To jest szczerze chujowy ten miecz. To jest takie jak Kylo Rena, czy to jest po prostu takie fancy, kurwa, gówno tutaj, takie ten takie gówno, że to nie wychodzą promienie z tego, czy... Nie wiem, dołączę do grupy, aby zdobyć miecz chyba. <laughs> Tak mi się wydaje, że to jest chyba to, co ja zrobię kiedyś. Czemu tu nie ma nikogo, kurwa? Czy jestem sam na serwerze? Jest jedna osoba, jest to Piotr, kurwa, i 1, 2, 3, 4. Gdzie jest Piotr? Gdzie ty, kurwa, jesteś? Czemu wszyscy wyszli w jednej sekundzie z serwera, ej? Ja chciałem Last Dance tu zajebać, a tu, kurwa, nie ma ludzi. Co tu się dzieje? <gasps> Widziałem coś. Tam jest kurwa Piotr, ten jebany śmieć dwulicowy. Ten moment zapadnie w pamięci wszystkich Polaków. Ten pojedynek. W tym momencie. Będzie taki potężny. Dziękuję. Bardzo dziękuję serdecznie. Zrobiłem to bardzo honorowo, czyli jak on nie wiedział, co się dzieje, to go po prostu zacząłem force choke'ować i go zajebałem. Let's go. O fuck, on tu znowu jest. Duże miecze. On teraz będzie chciał się zrewanżować, proszę państwa, ale ja mu się nie dam zrewanżować. Dobra, trudno. On się chyba tutaj meeting, kurwa, na randkę, kurwa, w Robloxie przyszedł. Kurwa, w Saber Showdown. Ale nie, ja tu, kurwa, przeszkodziłem, jako prawdziwy Polak. Ale jest intens walka, także aż boli głowa mnie. Masz, kurwa, różowy miecz, ty chuj. Wiem, że to jest fioletowy, znaczy jest okej. Lubię Mace'a Windu. Let's go! Dobra, jestem najlepszy w tą grę, kurwa, jestem najlepszy. To co? Siema, pa, jak jestem piękny, jaki mam, kurwa, uśmiech szeroki. Ja bo rozjebałem wszystkie, co mam, kurwa, taki szeroki. O nie, ten śmieć tu idzie, dobra. Muszę kończyć elo. <laughs> Dobra, także widzimy się, proszę państwa, w kolejnych odcinkach. Tak jest to zakończenie. Słuchajcie, klaszczę jajami, kurwa. I to jest zakończenie właśnie tego filmu w tym momencie. Ten typ tam se stoi w tle, kurwa, i się kręci. Ja tu mam miecz, patrz, pozycja Qui-Gon Jinna. O, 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 o. No. Kurwa, zadławiłem się śliną. Ja pierdolę. No. Kurwa, umrę za chwilę. No, także to będzie na tyle w tym odcinku. I widzimy się w kolejnych. Star Warsów. Kurwa, z Gwiezdnych Wojen. Albo no, z tego. Z Gwiezdnych... Kurwa. <laughs> Z Standoffa. O, kurwa. <laughs> Epicki koniec odcinka. Do widzenia. Cześć.